Przesuń się!
Posłucham komunikatów błękitnych słońc. Miej oczy otwarte. Uważaj na zasadzki.
Już myślałem, że gra przycięła.
Strzelić w plecy i zostawić gnijące trupy. To zdecydowanie w stylu Vido. Nie zatrzymujmy się.
Wszystkie oddziały. Przeszukać dżunglę. Nie mogą dotrzeć do rafinerii.
Aż dziwne, że te małpy takie spokojne tu są.
Zgłosić się do bazy. Uzbrojeni intruzi przy...
Już?
To następne. Co za strach!
Rozerwą się święty. Wszystkie oddziały! Odwrót!
Nie mogę zbyt. Nie, nie.
Mówi komandor Santiago. Jeśli ktoś wycofa się przed śmiercią intruzów, zabiję go osobiście. A teraz wracać do walki.
Vido. Nic się nie zmienił.
Mam wrażenie, że z tym Vido macie wspólną przeszłość.
Wiedziałem, że to sadystyczny drań, jak tylko założyliśmy błękitne słońca. Od kiedy dwadzieścia lat temu ustawił ten swój przewrót, słońca robią się coraz gorsze.
Przepraszam, telefon.
Więc owszem, mamy wspólną przeszłość.
Lepiej już ruszajmy.
Są przy południowym wejściu. Wszystkie oddziały do bramy! Jazda!
Wiedzą, że tu jesteśmy. Dalej, skurwielu! Pokaż, na co cię stać!
On się tak patrzy dziwnie, ten Shepard. O, już normalnie. To chyba coś się ściął model. Upośledziło trochę ten system odwracania głowy, nie?
Zaeed Massani, wreszcie mnie wytropiłeś.
Wido.
Nie bądź głupi, Zaeed. Pomaga mi cała banda plugawych skurwieli gotowych na mój rozkaz zabijać i ginąć. No, dalej. Daj mi powód, żebym mógł załatwić cię jak wściekłego kundla. Znowu! A to co? Nagła krótkowzroczność?
Płoń, ty sukinsynu.
Już nie żyjesz, Massani.
Co ty wyprawiasz?
Otwieram bramę.
Nie poświęcamy nikogo w imię misji. Zawsze da się znaleźć jakiś lepszy sposób.
Na przykład. Snucie się godzinami po dżungli w poszukiwaniu innego wejścia. Chcesz tu tracić czas? Proszę bardzo. Ja idę zabić Vido.
Musiałem.
Narażasz życie innych i powodzenie misji dla swojej zemsty.
Naprawdę tak chcesz to rozegrać?
Powinienem cię wywalić na zbity pysk. Przez ciebie musimy ratować płonącą rafinerię.
Niech wszyscy spłoną. Vido musi umrzeć. Cena nie gra roli.
Chyba już wiemy, kto mu załatwił to oko.
Nie dosięgnę celu.
Mm, ale dajcie amunicję jakąś. To co tak?
Pomocy! Utknęliśmy! Nie możemy się dostać do zaworów gazowych, żeby je zamknąć! Wszystko wybuchnie!
Nie mam czasu. Vido jest już pewnie w połowie drogi do promów.
Vido jest ranny, nie może być za szybki.
Vido to cwaniak. Jeśli przystaniemy, żeby im pomóc, on się wymknie. A jeśli się wymknie, to będzie twoja wina.
Przybyliśmy tu, żeby ich oswobodzić. Wchodzimy.
Wiedziałem, że to błąd. No ale skoro tak, lepiej się pośpieszmy.
Wezmę to. To wygląda interesująco.
Kurczę, no nie chciałem tego teraz. Do ekwipunku spoko, do szafy z brońmi ekstra.
Oddajcie amunicję. A jednak. Dobra, my chyba stąd przybyliśmy.
Jest z tobą Shepard, ale i tak nie masz żadnych szans.
Wróg się zbliża.
Nie trafię w cel.
Odebrałem ci błękitne słońca. Odebrałem. I od... Jeszcze. Zabrałem ci błękitne słońca. Dałem ci życie. Teraz zabiorę je jeszcze raz.
Gotowy!
Na kolana, Zaeed, a o wszystkim zapomnę.
Ktoś jeszcze ma ochotę?
O nie! O nie! Zachowałem się okropnie.
Jest z tobą Shepard, ale i tak nie masz żadnych szans.
Tarcze mi padły.
Wchodzę! Odebrałem ci błękitne słońca. Odebrałem ci życie. I jeszcze raz. Teraz zabiorę je jeszcze raz.
Nażryj się!
Na kolana, Zaeed! Może! Niech ten frajer.
Nie dosięgnę.
Cysterna jest odbudowana. Strzel w nią. Zwalisz ją z głowy.
Nie trafię w cel.
Nie strzela dopóki nie... Jak nie trafi w cel? Co to ma być? Co to była za głupota totalna?
Zaraz wybuchnie! I opona.
Ja jeszcze sobie tam pójdę tak czy siak, przez to, że miałem decyzję jako prawy. Aha, dobra, to tu nic ciekawego nie ma. No to myślę, że ten Vito nam ucieknie jednak, nie?
Nie tym razem, Zaeed, sukinsynu. Do zobaczenia za dwadzieścia lat.
Właśnie przekreśliłeś dwadzieścia lat mojego życia. Kurwa. O!
Zaeed, w porządku?
A co cię to? Nic mi nie jest. Zabierz mnie z tej przeklętej dziury.
Nie wiem, czy potrzebuję na pokładzie kogoś takiego.
Gdybyś mnie nie potrzebował, Cerberus by mi nie zapłacił. Zrobię to, za co dostałem kasę i nic ponadto. Przestań już kombinować. Ruszajmy!
Przedłożyłeś własne cele nad naszą misję. Tak być nie może.
Żyję tak długo tylko dlatego, że na siebie uważam. Nie mam czasu dbać o innych.
Stanowisz teraz część zespołu, Zaeed. Nie damy rady, jeśli nie będziemy współpracować.
Tak, coś w tym jest. Nie skończyłem jeszcze z Vido, ale mogę o nim zapomnieć na tyle, aby wykonać twoją misję. Wynośmy się stąd w cholerę.
Nie jest przyjemniaczkiem. Taki ślizgły typ. Myślę, że w tej chwili najlepszą opcją będzie pomoc naszej złodziejce. Kasumi właśnie, o nią mi chodziło. Zapomniałem tylko, jak się nazywa. No. Wszystko. Czas trwania mocy. Co to znaczy czas trwania mocy? To będzie lepsze.
Nieźle się prezentujesz, panie Salomonie Gunn. Hawk się nie połapie.
To chyba dobry moment, żeby zdradzić mi kilka szczegółów.
No, dobrze. Nasz kumpel Hawk urządza przyjęcie dla najbliższych przyjaciół. Kilkudziesięciu najgorszych kłamców, oszustów i morderców, jakich można spotkać. Wszyscy przyniosą gospodarzowi prezenty. Naszym jest cudny posąg twojego starego kumpla Sarena. Przepiękne dzieło sztuki, a w środku nasza broń i pancerze. Możesz zatrzymać pistolet, tylko go nie wyciągaj. Nie będą się ciebie czepiać z powodu broni krótkiej. W środku skierujemy się do skarbca Hawka, gdzieś na tyłach sali balowej. Zbadamy zabezpieczenia i zaczniemy się z nimi rozprawiać. Posąg i twoja broń będą już w środku. Potem pozostanie nam już tylko odzyskanie Greyboxu Keijiego. Będę mogła go wreszcie pożegnać.
Powinno być ciekawie.
I o to chodzi. Tu wysiadamy. Za panem, panie Gunn.
Proszę chwilę zaczekać. Mamy jakiś problem z posągiem.
Jakieś kłopoty?
Nie, panie Hawk. Standardowy skan.
My się chyba nie znamy. Donovan Hawk.
Wiele o tobie słyszałem, Solomon Gunn.
<laughs> Ja też wiele o tobie słyszałem. Jeśli wierzyć ekstranetowi, ostatnio prężnie działasz.
Skanery niczego nie wykrywają.
Hmm. Nasi goście raczej nie przylecieli tu aż z Ilium tylko po to, żeby broić, prawda? Możesz przejść, Gunn. Przyjmij moje przeprosiny. Poproszę jednak, żeby twoja towarzyszka pozostała na zewnątrz. Na pewno to rozumiesz.
Pewnie. Jesteś tu gospodarzem.
Życzę udanej zabawy.
O, nie do końca tak to planowaliśmy.
Co teraz zrobimy?
Trzymajmy się planu, teraz to ty będziesz musiał gadać. Będę się trzymać na uboczu i spróbuję ci pomagać. A na wszelki wypadek utrzymujmy kontakt radiowy.